Witamy i pozdrawiamy ze Strzelińskiego Ośrodka Kultury. Drodzy Państwo, wielkimi krokami zbliżają się święta wielkanocne, a jak święta wielkanocne, to oczywiście pisanki. Jak Państwo widzą, mamy tutaj przebogaty wybór pisanek wykonanych różną techniką, a dzisiaj specjalnie dla Państwa będziemy malować w jajka, może nie tyle malować, co woskować jajka, a będzie to robić pani Danuta Białkowska. Witamy serdecznie. Dodam tylko, że pani Danuta jest opiekunką świetlicy w Gościęcicach. To jest nowa nasza świetlica. A zatem zapraszamy do woskowania jajek.
Dzisiaj zrobimy pisanki woskiem. Do tego potrzebne jest jajko surowe, najlepiej białe, wodę w garczku, w którym zagotujemy pisanki, farbką zieloną do tkanin. Do tego jeszcze potrzebny jest pisak, taki stary, bo moja mama takim pisała, i wosk pszczeli. W wosku troszeczkę ucinamy, wkładamy do pisaka, rozgrzewamy. Jak się już rozgrzeje, zaczynamy pisać pisankę.
O, teraz może w międzyczasie odłożę na chwileczkę i nastawimy jajeczka. Włączę na minimalne. Dam troszeczkę farby. Odrobinkę. Teraz wrzucamy jajeczka. Przykrywamy i musimy poczekać, aż zawrze. Troszeczkę teraz zwiększam i można dalej malować.
O, i taką pisaneczkę gotujemy w farbce. Jajeczka są już ugotowane. Można zacząć wyciągać. Teraz należy je wytrzeć z wosku. Poproszę jeszcze jeden talerzyk. I tak wygląda gotowa pisaneczka.